Wyrównane walki zakończone dyskusyjnymi werdyktami toczyli Andrzej Gołota, Tomasz Adamek i Krzysztof Diablo Włodarczyk, jednak to wyjazdowe starcie Macieja Zegana o pas mistrzowski federacji WBO w kategorii lekkiej obrosło legendą. 18 stycznia 2003 roku w niemieckim Essen kibice przecierali oczy ze zdumienia, bo miejscowy faworyt został po prostu wyboksowany przez polskiego pretendenta. Niestety, sędziowie przypilnowali, by obrońca tytułu pozostał mistrzem i mógł wkrótce spieniężyć tytuł w USA. W niemieckich realiach takie sytuacje zdarzały się nagminnie, ale to temat na oddzielną opowieść.
Werdykt był absolutnie skandaliczny. Pamiętajmy, że do tego pojedynku, który odbył się w Essen, w Grugahalle, Artur Grigorian przystępował z bilansem 35-0, Maciej Zegan 24-0. Był styczeń 2003 roku. Ja sam to komentowałem, bo wtedy jeszcze się komentowało często pojedynczo. Siedzący obok mnie komentator CDF-u, też komentujący pojedynkę René Hippen, taka znana postać na niemieckim rynku, przez cały czas mi tylko karteczki takie pisał i podsuwał, bo siedzieliśmy tak naprawdę obok siebie. I w momencie, kiedy Dariusz Michalczewski wszedł do Gruga Halle, napisał mi, a to już była walka, walka w tym momencie trwała, napisał: macie drugiego mistrza świata. No ja mu odpisałem bardzo <laughs> krótko, że nie, nie, jeszcze są sędziowie, prawda? I że spokojnie musimy poczekać. No ale później z biegiem czasu, kiedy ta walka już się kończyła, bodajże przed ostatnią rundą, Hippen znów mi napisał taką karteczkę, że tylko David Copperfield może zmienić werdykt na korzyść Grigoriana. Jeszcze raz napisałem, i sędziowie. No i stało się, 2 do remisu wygrał wtedy Grigorian. Rozmawiałem po walce i z trenerem Fritzem Zdunkiem, którego dobrze znałem, i z samym Grigorianem, którego poznałem, jakby w pewnym sensie namaściłem na mistrza w 89 roku na Węgrzech podczas Mistrzostw Armii Zaprzyjaźnionych. I obaj nieoficjalnie przyznali, że Zegan był lepszy i zasłużył na wygraną.